Hej kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Zajączek GramPaula zaprasza na nowy odcinek z jajkami niespodziankami, edycja wielkanocna świąteczna. Dzisiaj otworzymy specjalne wielkanocne opakowania Kinder Jajek Niespodzianek, także jeżeli jesteście zainteresowani, jeżeli lubicie jajka niespodzianki na moim kanale, to poproszę o kciuki w górę. Ja jestem ciekawa, jakie zabawki znajdziemy w środku, a Wy? Jeżeli tak, to zapraszam do oglądania. A więc przed nami jajka Kinder Niespodzianki, świąteczne opakowanie. Jak widzicie, w każdym opakowaniu mamy po cztery jajka, więc razem będzie to osiem jajek dzisiaj na odcinek. Pierwszy jest z barankiem, drugi z zającem, także słuchajcie, biorę mój magiczny zielony koszyczek, otwieramy jajeczka. Ok, tutaj łatwo to wszystko otworzyć, jak widzicie. I wsypujemy do koszyczka. Zaraz zobaczymy, jak one wyglądają, czy czymś różnią się te opakowanka. Także lecimy z tym. Pierwsze jajko, uwaga, jest już z nami. Mam nadzieję, że się żadne nie rozwali, albo że się nie rozwaliło, że wszystkie przyszły do, do nas sprawne. Także mamy trzecie i czwarte jajko, a opakowanie z tyłu przedstawia się tak. Mamy tutaj takie fajne rysuneczki. Może do tego przejdziemy później. No i zabierzemy się, słuchajcie, za otwieranie pierwszego jajka niespodzianki. Z tego co widzę, mamy tutaj informację, że zawiera dwie zabawki z serii. Także ciekawe, ciekawe, co oprócz tej serii jeszcze nam się innego trafi. Pierwsze jajo niespodzianka leci do nas. Świąteczne jajka, właśnie jajka, zające, kurczaczki, wszystko w takim świątecznym klimacie, więc znalazłam taką limitowaną edycję. Mam nadzieję, że cieszycie się z tego powodu tak jak ja. Otwieramy. Tym razem udało się otworzyć bez żadnej rozwałki, bo czasami rozpryskuję te jajko, wiecie jak to jest. Po prostu wtedy dzieje się szok. <laughs> Dobra, mamy jajko, więc widzimy tutaj ciemne opakowanie, więc powinno być to jajuszko z serii. Tak jak mi podpowiedzieliście, dziękuję Wam serdecznie, moi kochani widzowie, za e, różne właśnie podpowiedzi związane z tym. No i ta świąteczna seria wychodzi na to, że jest to seria właśnie z tymi kurcokami. Uwaga, tutaj sobie skleimy tułowik, od razu skleimy, no przyczepimy, prawda? E, mieliśmy już w poprzednim e, odcinku coś z tego, zaraz Wam pokażę tutaj, jakie mogą być figurki. My mieliśmy te niebieskie, te łapki w górę, to na pewno, ale zająca jeszcze takiego fajnego nie mieliśmy. Mam nadzieję, że nam się trafi. Także oto nasz pierwszy ziomek, poziomek, taki oto z czerwonym kogucik, to taki kogucik, słuchajcie, czerwony grzebień, także troszkę groźny, z pałeczką w ręku. Dobrze, to odstawimy sobie tutaj pierwszą zabawkę i możemy lecieć do kolejnej. Słuchajcie, uwielbiam Kinder czekoladę, przepysznie w ogóle jak pięknie pachnie, wiecie, wiecie, że jak ja to otwieram, to zawsze bardzo chętnie bym sobie coś zjadła, chapnęła, ale nie, bo z pełną buzią się nie mówi, wiadomo. Także oczywiście otwieramy. Wychodzi na to, że też powinna być tutaj zabaweczka z serii, także jak na razie szczęście nam tutaj dopisuje i mamy fajne właśnie świąteczne Zabawki seriowe. Mamy tutaj coś niebieskiego będzie. Okej, czy to będzie ten zajączek? Tak, tak bardzo go chciałam, ale świetnie, kochani, udało nam się trafić coś, o czym marzyłam, jeżeli właśnie chodzi o tą serię, y, którą tutaj mamy obecnie w tych jajkach. Także zobaczcie, nasz zajączek trzyma w rączce kwiatek żółty. Także naprawdę bardzo, bardzo pięknie pasuje nam do świątecznego, wielkanocnego odcinka. Coś tu czekolada nam została, więc zostawiamy tutaj nasze dwie zabawki. W środku oczywiście tutaj informacja o zabawkach z serii i oczywiście też dokładna instrukcja, jak to wszystko zrobić. No ale wiadomo, to jest dość proste, więc tutaj nic skomplikowanego nie ma, więc lecimy spokojniutko do trzeciego jajeczka właśnie z tego opakowania. To było opakowanie z barankiem, tutaj zajączek już na nas czeka. Dajcie znać, co bardziej lubicie, zajączek czy baranek. Ja chyba nie wiem, właściwie to nie wiem, teraz tak się zaczęłam zastanawiać, co wolę. <laughs> Dobra, Kinder czekolada, pyszna. Ok, czyli to będzie teraz zabawka nie z serii i mam tutaj do Was taką prośbę, kto dotrwał do tego momentu, niech pisze jajuszko w komentarzu, ale nie mówcie, o co chodzi, niech ludzie będą zdziwieni. Więc tutaj trafi nam się zapewne coś innego. Fajnie, to też jakaś taka nowość. O, coś do składania. Coś chyba dziewczyńskiego. Mmm, to się wydaje być tutaj bardziej skomplikowane niż nasze wcześniejsze rzeczy. Jakaś naklejeczka, czyli to może jakiś motyl. Wyjmijmy tutaj kartkę i zobaczymy, na czym to polega, kochani. Jest to motylek jakiś. Pierścionek, motylek i można tutaj rzucać. Aha, dobra, to ja sobie teraz będę to powolutku montować. Zobaczymy, jak to się wszystko robi. Więc tutaj mamy to. Do góry trzeba zmontować, znaczy pierścionek. No można to na palec po prostu narzucić, tak, bo tutaj się tak wygina, no nie tak, że można sobie tutaj tak dać. E, dobra, a nie, tutaj jest miejsce na pierścień, dobrze. Czyli tutaj wkładamy to. Świetnie, dobrze. Czy dobrze mi idzie? Dajcie znać, bo ja nie mam takiej wprawy. Ja zbyt często nie składam takich jajek niespodzianek. Kurka wodna. Chyba tak, dobrze. Czyli tutaj ma, ale malutki ten paluszek, ale zmieściło mi się jak najbardziej. E, I tutaj możemy właśnie nakleić tą naklejkę. Ja zamierzam ją nakleić, także mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby nie było to krzywo. Motylkowa naklejka. Uwaga. Naklejamy. Złapaliście kiedyś motyla? Ja złapałam kiedyś. I tak go złapałam, że mi się na ręku rozwalił niestety. <laughs> O, tutaj jest to. I teraz można z tego strzelać chyba. Wkładamy. Dobra, chyba się udało. Motyla noga, uwaga, patrzcie, tylko żebym sobie w twarz nie strzeliła tym. Bum, bum, bum.
Poleciało! <laughs> Śmieszne, śmieszna ta zabawka, bardzo mi się podoba. Coś takiego zupełnie innego i ostatnie jajko z tego opakowania poczwórnego. Zobaczymy, co nam się trafiło. Już się nie mogę doczekać! Potłuczone, o nie! Połamane znaczy się. Dobra, poszłam tam, chciałam powiedzieć, poszłam na dół do mojej miseczki, a tam zostało mi jajko. <laughs> A przyszłam z czekoladką do Was, dobra. E, więc tutaj też coś innego się trafi. Zobaczymy, co tym razem. Uwaga, coś napakowane, może to będzie Barbie. <laughs> Napakowane mocno, dużo tego. O, jakiś pojazd widzę tutaj, kółeczka. Uuu, dużo będzie do montażu, widzę. Ale co to jest, kochani? Co to jest? To jest jakiś motor, coś dla chłopaków. Dobra, bierzemy instrukcję i lecimy z tym tematem, więc na początku montujemy sobie kółka. Uwaga, w ten sposób chyba. Jest jedno koło. Trzymają się jak najbardziej. Teraz przyczepiamy sobie tutaj do reszty. O, trzyma się i można jeździć, kochani. Słyszycie to? Jaki napęd? Ua, poleciało. Może jeszcze raz. No i nie ma. Cztery zabawki są. To teraz czas na kolejne jajuszka, nasze ukochane, tym razem zając. Co się w nich trafi? Kto wie, kto wie. Hm, pierwsze jajko jest. Jest już z nami. Drugie jajko. Jeszcze go nie ma, ale jest w pobliżu. Trzecie się szykuje. Niestety pogniecione. Nie wiem, może ktoś to łapką ścisnął za mocno w sklepie. Ja na pewno nie, bo ja zawsze kupuję te jajka, to uważam, żeby nic się z nimi nie stało. Także lecimy, krótko, krótka piłka, jak ja to mówię, i lecimy z jajuszkiem następnym. Co my tu mamy? Kochani, jaki będzie kolor? Ciemny czy jasny? Ciemny, czyli zabawka z serii. Dobrze. Zobaczymy. O, jajko, jajko, nie uciekaj mi. Widzicie, jakie szalone. Chciało mi uciec, a to nie można tak. Dobra, coś fioletowego. Oj, a chciałam powiedzieć, że to samo, a jednak nie. Tutaj mamy jakieś rolki chyba. Chyba to są roleczki. Można sobie pojeździć. Niestety nie ma tutaj kółek, <laughs> tak jak w poprzednim motorku. Ale zobaczmy właśnie, które to jest to. Same tutaj, tak? A, bo to jest takie mięciutkie, pokazują. Tak, to jest takie właśnie filcowe. Także mamy, dzisiaj nam się trafiło to, to i to. Dobrze, a nie, to są te rolki, przepraszam, pomyliłam się, widzicie? Takie podobne nasze kurcoki, więc czasem nie mylę. Dobra, następne jajko. Kinder niespodzianka, mleko i kakao. No pyszne, pyszne, nie będę zaprzeczać. <laughs> Dobra, o, ciemna zabaweczka z serii, super. Mhm, także ciekawe, czy nie będzie powtórki. Mam nadzieję, że nie. Okej. Tego chyba w poprzednim odcinku też nie mieliśmy, choć nie wiem. A może było.
Dobra. Kto oglądał poprzedni odcinek, oczywiście wie, bo w poprzednim odcinku z jajkami niespodziankami, wiecie co mieliśmy? Mieliśmy takie duże jajko niespodzianką Maxi. Mieliśmy jajka, zaj-, znaczy jajka, to były po prostu zające, w których były ukryte jajeczka, także i takie specjalne niespodzianki, także działo się działo, możecie oczywiście nadrobić zaległości. Zostawię Wam link w opisie do tego filmiku, także kolejny nasz zając. O, ten się niestety tu wywrócił, oj, wszyscy nam się wywrócają, no cóż zrobić? Także kolekcja już jest spora. No i jeszcze dwa ostatnie jajka tutaj czekają. Także może zacznijmy od tego, które nie jest rozbite, <laughs> bo te rozbite zostawimy sobie na koniec. Tutaj, co będzie ciekawego? Jasne jajeczko. Dobrze. Sprawdźmy to. Cóż tutaj ciekawego się znajdzie? Ja Wam powiem, że ja lubię te zabawki też nie z serii, bo zawsze coś takiego nowego, czego się nie spodziewałam, może się trafić. O nie, to samo, powtórka, to trochę słabo, a może inna naklejka będzie, niestety ta sama. Także no cóż, no będzie to bardzo łatwe teraz do zmontowania, ale można strzelać z dwóch palców, kochani, no to to wtedy już jest gruba impreza, jak to się mówi, także szybciutko montujemy sobie. Pyk, pyk, pyk. Tutaj oczywiście leci pierścionek. Już mi dobrze idzie. A jak? Mam już wprawę. <laughs> I naklejamy naklejkę motylka. Zobaczcie, jaka fajna. Fajna ta naklejeczka, co? Bardzo, bardzo ładna. Tutaj może z Wami z bliska to przykleję, żebyście widzieli, jak to wygląda. Coś jak z bliska przyklejam, to idzie mi krzywo. No cóż, no i tutaj właśnie wkładamy sobie. E, a ja Wam pokazałam to z bliska, jak to fajnie wygląda, taki motylek. Czyli te kółeczko, którym można strzelać. No i wiecie. I strzelamy. Poleciało. <laughs> Dobra, no to lecimy z ostatnim jajeczkiem. Troszkę mi smutno już, bo ja, wiecie, uwielbiam te jajka. Bardzo mi się spodobała ta seria Powrót do dzieciństwa i otwieranie jajek. Bardzo się cieszę, że również Wam to przypadło do gustu. Oj, potłuczone jajko z każdej strony wysypało nam się tutaj wszystko możliwe. Już to sprzątam. Nie martwcie się, będzie tutaj oczywiście porządek na odcineczku, żebyście mogli wszystkie jajka zobaczyć dokładnie i zabawki. Także ciekawa jestem, czy będzie coś innego. Jej, o, patrzcie, jaki śmieszek. Tylko cóż będzie z tym śmieszkiem? Widzę tutaj jakąś sprężynkę. <laughs> Fajne, fajne. I sprawdźmy to. O co tutaj chodzi? Może zabierzmy te jajka już, które otworzyliśmy. I tutaj mamy, słuchajcie, instrukcję. To taki skoczek. Hop, hop. <laughs> Dobra, no to przyczepmy go w takim razie. Tutaj można tak zrobić. Powiem Wam, że mega mi się to podoba, zobaczcie. Czy to nie jest coś śmiesznego? Można tak się pobawić.
Tylko złapmy sobie ostrość i lecimy do góry. <laughs> Tamte jeździ, te skacze, tam się strzela. No po prostu widzę tutaj aktywne zabawki. Więc oto wszystkie zabawki z bliska, jakie trafiły się w tym odcinku, w tych jajkach. Oczywiście numeracja, patrzcie, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I piszcie koniecznie w komentarzu numerek, który Wam się najbardziej podobał. Ja bym była albo za jedyneczką, albo za trójeczką. Trafiła nam się jedna powtórka, niestety powtóreczka była, ale myślę, że jedna nie jest tak źle. E, także no taka oto dzisiejsza nasza kolekcja. To są moje zabawki z jajek niespodzianek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to poproszę o kciuki w górę. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, e, jaki odcinek Powrót do dzieciństwa chcielibyście zobaczyć, co mam tam robić, jakie zabawki, jakie gry. Może jakieś słodycze. Czekam na Wasze propozycje. Jeżeli Wam się odcinek podobał, kciukaski w górę. Zapraszam do zasubskrybowania kanału na dole. Czerwony przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco, żeby dołączyć do grona mojej gram rodzinki i żeby widzieć wszystkie moje najnowsze filmiki. Przesyłam Wam serdeczne buziaczki, wesołych świąt. Mam nadzieję, że dostaniecie jakieś prezenciki od królika, od zająca, czy takie rzeczy u Was się dzieją. Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!